Piłki Titleist to niezaprzeczalnie od lat numer jeden na turze i także numer jeden w sprzedaży, czyli wśród amatorów. Dlaczego tak jest? Jakie są ich cechy? Dla kogo zaprojektowane są te wszystkie modele, które Titleist ma w ofercie? Wreszcie, jak wybrać idealny model dla siebie spośród tej całej oferty? Właśnie tego dowiecie się z tego odcinka. Zapraszam na przegląd modeli piłek Titleist. Nie będę zanudzał Was historią, ale warto wspomnieć o początkach piłek tej marki. Legendarny pad nietrafiony w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku przez Phila Younga, wówczas przedsiębiorcę dysponującego fabryką tworzyw sztucznych, doprowadził piłki Titleist do dominacji na turze i na rynku. Dlaczego tak się stało? Phil wtedy nie trafił pata i uznał, tak jak większość golfistów zapewne dzisiaj by uznała, że to przez piłkę. Tyle, że Phil miał rację. Piłki wówczas były naprawdę produkowane metodą mocno chałupniczą i miały nieregularny kształt jądra. Przez co nieraz było tak, że potrafiły toczyć się dosłownie zygzakiem na boki. Phil jako magnat gumowy miał możliwość i połączył swoją pasję z technologią. I tak po prawie stu latach do dziś Titleist szczyci się tym, że ich piłki posiadają najbardziej regularny kształt, sprawdzany w kilkudziesięciu krokach podczas bardzo dokładnej kontroli jakości. Warto też dodać, że piłki Titleist są ciągle do dzisiaj produkowane w Stanach Zjednoczonych, w fabryce, a nawet kilku fabrykach w Massachusetts, które to fabryki wypuszczają rocznie na rynek po kilka milionów piłek. No dobra, historia historią, ale najważniejsze jest dla Was, co dzisiaj oferuje Titleist. Można powiedzieć, że ich piłki dzielą się na dwa segmenty. Segment premium, gdzie znajdziemy kultowe Pro V-ki, Pro V jeden X, Pro V jeden X Left Dash i A V X oraz segment bardziej budżetowy z modelami takimi jak TruFeel, Velocity, Tour Soft. Omówienie zacznę od segmentu premium. Tutaj mamy oczywiście kultowe Pro V jeden, Pro V-ki. Ten model został zaprezentowany na przełomie wieków, około roku dwutysięcznego i już wtedy zdominował zawodowe turnieje. Pamiętam to doskonale, bo właśnie wtedy zaczynaliśmy naszą e, firmę, jaki wtedy był e, szał, może nie od razu w Polsce, ale na zachodzie, gdzie wtedy e, mocno wzorce czerpaliśmy. Na polu wtedy dosłownie znaleźć profałkę to było jak wygrać los na loterii. Także jako podstawowy model w całej rodzinie można powiedzieć, że wszystkie piłki premium Titleista, a także innych producentów e, wzorują się na Profałce. To jest taki święty graal w, na rynku golfowym.
Ten model e, oferuje najbardziej zbalansowane połączenie trajektorii, odległości spinu, a także bardzo miękkie czucie. Następnie do rodziny dołączył model Pro V jeden X. Te piłki są zaprojektowane dla graczy, którzy chcą mieć trochę wyższą trajektorię lotu i nieco więcej spinu niż podstawowa Pro V. Ze względu na budowę jądra Pro V jeden X ma też nieco twardsze czucie, co może odpowiadać graczom o większej prędkości swingu. Następnie mamy Pro V jeden X Left Dash, czyli ten e, właśnie mały minus z lewej strony przy nazwie, gdybyście się zastanawiali, skąd ona e, pochodzi. Generalnie ten model powstał jako rozwinięcie koncepcji Pro V jeden X i oferuje bardzo podobny, wysoki spin, ale przy zdecydowanie niższej trajektorii. Więc dla graczy, którym zależy na dobrej kontroli, ale jednocześnie szukają dystansu, to będzie bardzo dobry i bardzo ciekawy wybór. W segmencie premium znajdziemy też model A V X, czwarty model. To jest bardzo ciekawy dodatek do całej serii. I nazywa się Pro V jeden, ponieważ Titleist w pewnym momencie chyba stwierdził, że klepiąc dwadzieścia lat ten sam model Pro V-ki marketingowo wkrótce mogą się wypalić, więc zdecydowali się wprowadzić inną nazwę A V X. A piłka od strony tego, co ma napisane na etykietce, co oferuje, jest bardzo ciekawa, bo ma zdecydowanie najniższy lot ze wszystkich, jednocześnie dając najbardziej miękkie czucie przy trafieniu. Zapewnia też taką samą kontrolę przy krótkiej grze jak pozostałe Pro V-ki. Oczywiście A V X nie zdetronizował i pewnie jeszcze długo nie zdetronizuje serii Pro V, ale na pewno jest to model, którym można się zainteresować ze względu na bardzo ciekawe właściwości. No dobrze, ale jak się połapać w tych wszystkich modelach i skąd wiedzieć, który jest optymalny dla Was? Titleist na szczęście oferuje bardzo profesjonalne podejście do fittingu piłek i nie ukrywam, że ja sam często robiąc fitting z klientami właśnie wzoruję się na ich podejściu, na ich filozofii. Ich tak zwana scorekarta pozwala na przeprowadzenie serii testów według koncepcji green to tee, czyli od greenu do tee, bo według nich to jest właśnie najważniejsze podejście, jak sprawdzają piłki od greenu do tee, czyli do długich uderzeń. I fitting piłek właśnie bynajmniej nie polega na tym, że bierzemy drivera i trackmana i uderzamy i sprawdzamy, którą piłką najdalej, ponieważ procent jakby punktacji za e, drive'y to jest raptem kilkadziesiąt procent na, na scorekarcie. E, Fitting piłek to jest usługa bardzo zaawansowana, którą także świadczymy w BogiGolf Fitting Center i do której e, oczywiście Was zachęcam, ale możecie to też zrobić sami na własną e, rękę. Jakiś czas temu e, był artykuł na moim blogu, gdzie znajdziecie e, właśnie koncepcję e, poświęconą fittingowi piłek i e, Zalecenie, jak możecie sami to zrobić razem ze scorekartą. Bardzo fajnym dodatkiem do całej serii piłek premium są modele klasy R C T. To jest skrót od Radar Capture Technology. Titleist jako pierwszy na świecie wyczuł postpandemiczny trend rozwoju indoor golfa, szczególnie radarów typu TrackMan. I urządzenia tego typu przecież na fali pandemii i lockdownów zaczęły się pojawiać niemal na każdym rogu i także w Polsce. Piłki R C T posiadają nieco inną strukturę powłoki, która wyostrza dla TrackMana czy innych radarów czytanie tego kluczowego parametru, jakim jest spin. I faktycznie mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, już prawie dwuletniego z tymi piłkami, że w indoorze R C T sprawują się bardzo solidnie, czyli odczyty spinu są dużo bardziej przewidywalne niż nawet na normalnych profałkach. I oczywiście nie mówiąc już o piłkach budżetowych, gdzie to w ogóle czasami wygląda różnie. Dodatkowo R C T ma także wzmocnioną strukturę jądra, która jest bardziej wytrzymała i wolniej się zużywa przy dużym obciążeniu, jakim na pewno jest gra na symulatorze, gdzie cały czas uderzamy jedną i tą samą piłkę. W realu szybciej piłkę zgubicie niż ona sobie pęknie, a na symulatorze piłki muszą wytrzymać kilkaset, najlepiej kilka tysięcy uderzeń. W ofercie Titleista znajdziemy też tańsze modele piłek, co wcale nie znaczy, że są one gorszej jakości. Wszystkie piłki Titleista są produkowane w Stanach Zjednoczonych, w tych fabrykach w Massachusetts i wszystkie przechodzą bardzo rygorystyczną kontrolę jakości. No, czym więc różnią się te modele? Ja bym to podzielił na jeszcze dwie grupy, czyli piłki budżetowe, TruFeel i Velocity, oraz piłki takie aspirujące do turowych, Tour Soft i Tour Speed. TruFeel i Velocity są piłkami dwuwarstwowymi, co najbardziej je odróżnia od całej reszty piłek premium. A druga kluczowa różnica to jest materiał powłoki. Oba modele te budżetowe posiadają nieco twardszy od różnych wariantów uretanu materiał zewnętrznej warstwy. Dlaczego to są dwa najtańsze modele w takim razie w ramach oferty Titleista? Czy te piłki są złe? Na pewno nie. To też są dwa zupełnie różne profile piłek. TruFeel jest przede wszystkim nastawiony na miękkość, jeśli chodzi o czucie, i jest też to najbardziej miękka piłka Titleista w całej rodzinie. W połączeniu z odpowiednim wzorem dimpli na powłoce zapewnia bardzo dobre dystanse i wbrew pozorom to nie jest piłka wyłącznie dla graczy z wolnym swingiem. Zupełnie jest to błędne myślenie. Po prostu jeśli twoim priorytetem jest miękkie czucie, a nie chcesz płacić za piłki premium, to jest to bardzo dobry wybór. A co można powiedzieć w takim razie o serii e, Velocity, czyli drugiej z tych piłek bardziej budżetowych? To jest piłka, jak z nazwy można troszkę wyczytać, nastawiona głównie na prędkość, czyli na dystans. E, chodzi o jak najwyższą prędkość początkową i obniżony spin, co gwarantuje bardzo dalekie uderzenia, szczególnie długimi kijami. Tak więc jeśli Twoim priorytetem jest mniej spinu i większy dystans, to z bardziej budżetowych piłek najlepszy będzie właśnie Titleist Velocity. Następnie mamy dwa modele średniej klasy, Tour Speed i Tour Soft. Pierwszym, jaki weźmiemy na tapetę, jest dwuwarstwowy Tour Soft. Tutaj mimo dwóch warstw nazwa słusznie sugeruje, że priorytetem będzie feeling, miękkie czucie przy grze tą piłką. Podobnie jak przy TruFeel. Mamy do czynienia z piłką potrafiącą też polecieć nieco niżej i dalej. Dodatkowo mamy większy spin, szczególnie przy krótkich kijach, co nam poprawia poziom kontroli przy greenie. Także warto te dwa modele, Tour Soft i właśnie bardziej budżetowy TruFeel, brać pod uwagę, jeśli chcesz grać piłką o bardzo dobrym czuciu i gwarantującym też dystans właściwością. Drugi model, aspirujący do segmentu Tour, to jest Tour Speed. To już jest piłka trzywarstwowa, która ma jeden cel: zmaksymalizować prędkość, a to za tym idzie znowu chodzi o odległość, ale nie tracąc bardzo dobrego czucia. Także to jest model zbliżony do Tourfeela, ale producent mówi, że powinien latać dalej i być od niego e, nieco twardszy w czuciu mimo wszystko. Warto te dwa modele brać pod uwagę i porównać, e, jeżeli nie chcecie grać najdroższymi piłkami na rynku, ale szukacie wysokiej jakości produktu. Na koniec chciałbym się podzielić z Wami swoimi przemyśleniami na temat wyboru piłek, bo tak jak w kijach golfowych ważny jest fitting, e, taki wybór piłek nie powinien być dokonywany tylko i wyłącznie na podstawie informacji zawartych choćby na pudełkach. Z tyłu na pudełkach macie informacje o każdej piłek przez producenta podane. Oczywiście nie mówię, że każdy z Was powinien przechodzić profesjonalny fitting piłek, który trwa trzy cztery godziny, jeśli ma być dobrze zrobiony, ale raz jeszcze zachęcam do przetestowania kilku modeli piłek, nawet nie mówię, że tylko Titleista, w zgodzie z tą właśnie filozofią Green to Tee i wybrania najlepszego modelu dla Waszej gry, nie tylko pod dystans, pod feeling, pod krótką grę, pod średnią grę. To wszystko znajdziecie właśnie na scorekarcie, która jest na naszej stronie, na naszym blogu. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobało się Wam, zyskaliście solidną dawkę wiedzy, którą oczywiście możecie uzupełnić, czy to u nas na stronie, w opisach, czy na blogu, czy przyjść do mnie na fitting, na co oczywiście zapraszam i do zobaczenia w następnym odcinku.